Ja lubię jesień, bo można pochodzić po lasom i jeszcze pozbierać grzyby. A minus w tym, że często deszcze.
A tu tam jest.
Ja lubię jesień, dlatego że można zbierać liście kolorowe. Ja lubię jesień, dlatego że można zbierać grzyby i zbierać różne liście.
Ja lubię jesień, bo mogę zobaczyć jeże. Bo kolorowe liście z drzew spadają. A można śpiewać fuwendę i robić śnieżulki, można robić ten jajulki i można zbierać i też robić jakieś kolorowe listki. I można zbierać jeszcze liście, można też nieść i można je naklejać na kartki, można zrobić drzewo.
Lubię jesień, dlatego że jest w niej dużo liści i grzybów.